Dobra, dobra, jestem online, online, możesz mnie invite...
Kurwa, nie mogę zaprosić cię. Po prostu zrób się online, dziękuję.
Invituj mnie.
O, o, już invite poszedł.
Dzięki, invituj mnie into the game.
O, o, spoko. O, invitowałem to the game.
Oh my god, I can play the game with my friend Neskot.
O, o, finally you can play with me.
<laughs>
<laughs> Jesteście świetni.
O, ty też, a nie, ty, ty nie, a ty nie, a ty nie brałeś udziału w tym żarcie, a to przy, przykro mi to jednak, wypadasz z rozgrywki.
Dziękuję, ty też.
O, a ja się przyznałem.
Coś ty włączył!
Hej, z tej strony Eleven, to jest Golf with your friends, ponieważ mam przyjaciół.
No.
Ja też, a jestem rudy.
Yeah! E, tak, gramy z Neskotem i z Wezą w, w golfa. Graliśmy ostatnio kilka lat temu, gramy też teraz. Graliśmy wczoraj. Graliśmy? Wczoraj golf?
No, wczoraj.
Właśnie, to nie kilka lat temu. Wczoraj przecież był odcinek u...
Z naszej perspektywy wczoraj, tak, były odcinki u Neskota i Wezy, więc pójdźcie zobaczyć.
u no.
A na końcu tego odcinka będzie ważny announcement. Proszę zostać do końca, nie skipujcie do końca. Będzie ważny announcement. Będzie ważny announcement.
A jak ważny?
Dziękuję. Będzie tak ważny jak... Nie powiem tego. O, bo to nie jest tak daleko. Tak, bardzo ważny, bardzo ważny, niezmiernie ważny. To będzie bardzo ważny dla integralności naszego społeczeństwa, naszego community.
W ogóle...
Będziecie mieli szansę się bardzo silnie połączyć z pewnymi członkami tego community. E, <laughs> tak samo jak...
<laughs> Członkami.
<laughs>
<laughs> Nieważne. Będziecie mogli dostać kilka tipów, e, że e, jak robić pewne rzeczy.
Fajnie. No, no, no.
E... <laughs> Nie, dobra. Nie, stop. O mój Boże. Nie, ja nie mogę. Ja, ja nie mogę.
No nie może.
Nie możesz? Czego nie możesz?
Im więcej wiesz, tym gorzej śpisz. To jestem ja teraz.
Ja już tylko wiem o tipach. Ja nie wiem, nie wiem nic więcej w sumie.
No to, ale to ty będziesz dawał tipy. Znaczy, o kurwa, spoileruję. Nie, przestań.
No ale dlaczego tak właśnie psujesz?
Dobra. Nie, no dobra, już nie psuję. Już nie psuję.
Nienawidzę tej gry.
O.
No, dobra.
Odbiłem się od ciebie też.
Weza, po powiedz, powiedz, czemu taki cichy jesteś.
Kur...
Co? Bo jem kurczak.
<laughs> O, you, you eat the chicken?
<laughs> I'm eating the chicken.
Ej. Ej, co? O kurczaka też nazwiesz czak.
<laughs> Nesko, a powiedz mi, ty jesteś zły, że cię przez przypadek, totalnie przypadkiem nazwałem Chucken.
Jako tako zły nie jestem na samo, samą tą otoczkę takiego nazwania mnie tym słowem,
Kurwa.
No.
ale zły jestem ze względu na to, co się stało w komentarzach, no. To mi się zupełnie nie podobało.
Ej! Ej, nie! Seven strokes to get to one hole. Nieźle. E, nie, ale serio, nie, serio. Public announcement. Serio, to nie jest ten public announcement, o którym chciałem mówić, ale serio. Jakby...
Ja rozumiem wiele, żarty i błędy się zdarzają. Ale ja nie wiem, ludzie powinni chyba ogarnąć, że były rzeczy, które nagrywaliśmy z Chuckenem, były rzeczy, które nagrywaliśmy ze Scottem. Mimo tego, że był okres, kiedy nagrywaliśmy z Chuckenem i nie nagrywaliśmy ze Scottem, nie nagraliśmy z Chuckenem Ultimate Chicken Horse.
Tak było.
Ej, chłopaki,
Więc ja nie wiem, czemu ludzie
I za co jestem
ej.
traktują jeden drugiego jako...
niesamowicie wdzięczny i bardzo was za to szanuję ogólnie, bo...
Ja nie wiem, czemu ludzie
No.
E...
traktują jeden drugiego jako replacement, bo to... Nie.
Dokładnie. Ej, ty, a kiedy nagramy <laughs> Case Animatronics do Scotta?
You're, you're, you're getting into the uh, awkward territory. Uh...
Bo kto nie inny jak ja?
Czy ja powinienem o czymś wiedzieć, bo... Mm.
No, ale, znaczy tak, tak, ty, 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 ty od tego jesteś teraz, to tak, to się zgadza.
Ja jestem od tego, żeby było dziwnie.
No.
Zjadłem kurczaka, mogę nakurwiać na was teraz.
Mm.
Kurczak daje jakieś nakurwiające siły?
<laughs> Nakurczające. Nakur...
Skurcz?
Kur...
<laughs> Skurczające!
Skurczają...
O, super, jesteśmy śmieszni chłopaki.
Under the sea. Nesko tu śpi. I konia wali, potem się chwali. Dzieckiem swym.
Weza? Uh... <laughs> O nie. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, musicie koniecznie nadrobić, bo to jest content. To zrozumie... Jak nie rozumiecie, zrozumiecie.
Ale to nawet nie chodzi tylko i wyłącznie o golfa, tylko o wszystko, bo aktualnie jestem wszędzie, po prostu wszędzie, po prostu wszędzie.
Tak, jesteś w centrum atencji, bo dawno cię nie było w nim, no.
Jest, tak. Tak.
Nadrabiasz.
Tak, tak, tak.
A mi się wydaje, że jednak jest inny powód tej atencji.
Jaki?
Ja nie wiem, o czym mówisz.
No jak, no wszyscy wiecie, że
Ja też nie wiem, o czym mówisz.
A?
trafiłem w dziurkę i to się przyjęło, po prostu.
<laughs>
I to się przyjęło. Chłop zaploadował, kurwa, i poszedł viral. Ja pierdolę.
O mój Boże.
<laughs>
Nie dotykaj mnie swoimi brudnymi rękoma.
O mój Boże.
Oh.
O Jezu, ale ładnie.
Ej, bo teoretycznie robienie dzieci to jest jak
Ale jestem...
Ah.
importowanie biblioteki do Pythona.
<clears throat> Wiesz co? Jesteś nerdem, ale wybaczam ci to.
Mm. Mm. Nie, bo ja to rozkminiałem, bo to faktycznie tak jak... A, zresztą.
No nie, mów, mów, mów.
Nie, bo wy nie zrozumiecie.
Mów.
Wy właśnie, wy nie zrozumiecie.
Nie, import, dobrze.
Nie, nie.
Importujesz bibliotekę do Pythona. Dobrze? Dobrze. Ewoluuje. Rosną mu rączki, nóżki, serce po ośmiu latach zaczyna mówić, co nie?
Okej?
Miałbym jeszcze inne porównanie, ale nieważne.
Nie no dajesz, no jak już zacząłeś, to
Nie, nie, bo,
Go on, go on, no tak.
skończ.
nie, bo wy clearly nie rozumiecie, co mam na myśli.
Nie, jak już
Nie,
Bądź jak
zacząłeś, to skończ.
nie, nie.
Neskot, bądź jak Neskot i skończ.
<laughs>
Weź ze mnie przykład, chociaż ten jeden raz.
um, e,
Co się stało?
co?
No właśnie.
O, ale kogoś pykłem, kogoś pykłem.
Ej, odbiłem się od kogoś, kto...
Ode mnie, bo ja już byłem naczarżowany.
Nie!
A, to nie ja! To nie ja! To nie ja!
To też nie ja.
Byłem przed tobą.
Neskot, odejdź, odejdź, odejdź!
Poczekaj, no próbuję.
<laughs>
Rusz dupę!
O, już, już mnie tam nie ma. Chodź tu, stuknij we mnie.
Jesteś. Sam się stuknij. No, z...
Stukłem.
Dobra, może już, może już nie gadajmy o stukaniu, bo jakby...
Mam z tym zbyt duże doświadczenie, prawda?
Neskot, rusz się! Jesteś... Czemu stoisz w miejscu?
No ruszyłem!
Stoisz w miejscu!
Nie, Neskot już jest pod dziurą.
Nie!
Kurwa, on stoi przede mną, nie mogę się ruszyć.
Ja już trafiłem do dziury.
Co? On jest przy, on jest przy dziurze już.
Aha, teraz, dobra, teraz, okej. Okay. Rozjebana ta gierka.
Co?
Nie, po prostu masz lagi.
O, lagi masz.
To może jakbyś nie hostował serwera z Danii, to by było lepiej.
Dobrze, to teraz ty hostuj.
<laughs>
A w ogóle serwer jest w Europie.
A Dania nie jest w Europie!
Jest! A ja nie mówię, że nie jest, tylko mówię ci, gdzie jest serwer zlokalizowany.
Tłusto.
Ale ci to ładnie poszło.
No, teraz musisz trafić tam.
Masz trzydzieści dziewięć sekund, zdążysz.
Chłopaki, nie wiem, czy zdążę. Chłopaki, nie wiem, czy zdążę.
Ale informacja.
Wesprzyjcie mnie słowami przyjaźni.
trzydzieści sekund, wysyłam promień przyjaźni.
Kocham cię.
Przez internet.
<laughs> Jak, jak, jak wygląda promień przyjaźni? Jakiego jest koloru? Bo to jest bardzo istotne.
Ach, fuck. Tęczowy. Ach.
Od niego. <laughs>
O!
To, wiesz co, promień przyjaźni tęczowy w naszym
O, tęczowy.
O,
gronie to
O, nie, to ja wolę
o,
brzmi jak...
rudy, nie,
tęczowy! O,
Brzmi jakbyś doszedł do niezłej
nie. O!
wysyłam ci tak mocno!
konkluzji w osiem strołków.
O, o, o!
Okej. To ten odcinek pójdzie źle, jeszcze gorzej niż ostatni.
<laughs>
Czemu zawsze na golfie są takie jaja?
Ej.
Jaja są nie tylko na golfie.
Hmm.
Jaja pełne moczu.
Nie tylko. Kurwa.
Ale zjebałem.
Jak ty tam trafiłeś?
Nie mam pojęcia.
Ucz mnie, senpai. O, weszło.
Chłopaki.
Nie, okej, composure! Composure! Ja się nie będę z tego śmiał!
Ale...
On to, on to, on to robi celowo, a potem powie, albo chłopaki, bo coś nadużywacie tematu.
Nie, no powie...
Nie, on to robi celowo teraz!
<laughs> Ale kto, ja czy Weza?
Nie. Nie, no ty.
Weza, tak? Dobrze.
Nie, nie ty.
Co? Ja nic nie powiedziałem, kurwa!
Ty. No, chyba nic nie powiedział teraz.
Odjebcie się ode mnie! Jestem wystarczająco grzeczny, żebyście się mogli przyjebać.
O, re, rekin! Rekin! Blahaj!
A. Jak ty wiedziałeś, że trzeba
A, gdzie?
Weza, czemu, czemu za mną lecisz?
tam lecieć?
Bo mamy oczka. O, o, dlaczego mnie popchałeś?
Hi, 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 hi. Hi, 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 hi.
Czemu ty mnie tak pchasz?
Hi, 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 hi. Hi, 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 hi.
Daniel?
Evil Weza be like.
What? Evil Weza be like. Żyj!
<laughs>
<laughs> Prosperuj dobrze!
Oj.
Ej, na pewno tam musimy iść?
Pojawiaj się!
Pojawiaj się. <laughs>
Mamo, nie teraz gram w golfa z przyjaciółmi! Napisałem mamie dosłownie, zaraz zadzwonię, gram w golfa. <laughs> Ciekawe, jak to odbierze. W golfa o dziewiątej w nocy?
O, syneczku, wyszedłeś z domu?
Nie, co ty, dostałem opierdol, że wszedłem z domu i zaraz, zaraz mi w Krakowie wbiją maczetę w plecy.
O,
True, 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 true. Albo się nawdychasz krakowskiego powietrza.
nie wiem, nigdy nie byłem w Krakowie.
Tak, bo wiesz, jak w Krakowie jak otwierasz okno, to wietrzysz miasto.
Ui! <laughs> Wietrzysz miasto. Teraz to zrozumiałem. <laughs> Funny, funny, funny.
To chwilę zajęło.
Chwilę zajęło, no.
Ale najważniejsze, że zrozumiałeś żart.
Ja nie potrafię trafić.
Jakby...
Dla ciebie wszystko, dla ciebie wszystko zrozumiem.
O, dzięki. A Pythona byś ogarnął?
Nie mam mowy.
Hmm.
Only C sharp.
To i tak nieźle.
Ja już mam pięć uderzeń, za dużo. Kurwa mać! Nie umiem w tą grę.
Ale Weza, wygrywasz! O co ci chodzi?
Tak? Aha.
On wygrywa? Ej, faktycznie. A, a to chuj!
Tak!
Uderzaj sobie ile chcesz.
A,
Balans.
Im więcej, tym lepiej. O! Eleven widzę jest na dobrej drodze.
A wy...
A nie, to Weza. O, shit.
A czemu? Co? Ja już, już doszedłem.
On czekał na to! On czekał na to!
Nie, a, a w ogóle, a skąd wiesz o tym?
Śmieciuch!
Masz jakiś dowód? Masz to nagrane? Nie masz.
Ja pierdolę.
O, i nie trafił. <laughs>
Weza, ale co się dzieje? Stresujesz się?
Co? Ja nie, ja jestem w pełni...
Zestresowany jesteś?
Jestem ostoją, kurwa!
O, twoje dwanaście stroke'ów. W tym, stroke w tym wieku to <laughs> niedobrze.
<laughs> Nie dotykaj mnie.
Poczekałem, aż Weza strzeli i jak strzelił, to trafiłem dokładnie tak samo i trafiłem tam, gdzie on. Ale miło. Dzięki, Weza.
Nie! Aha.
Ha!
Kocham to, kocham, kocham
Tak! Mam
No, widać, że
tą grę.
parę!
widać, że Neskot dokładnie ten, wie jak grać w golfa. Jak często grałeś w golfa?
Jezu!
E, nie. O, kto ci to powiedział?
Jezu! Nie mówcie teraz nic.
Tak ci, jak, jak ci minął dzień, Neskot?
Kto ci powiedział, że ja często grałem w golfa? Dobrze mi minął w sumie.
A, super.
Jezu!
A nie, bo, bo gramy w golfa i dość dobry w to jesteś, w to, w to uderzanie kijem w piłeczkę i trafianie w miejsca, w które powinieneś
Ale w sumie... Tak.
Jezu!
trafiać.
Uczyłem się tego bardzo długi czas i, i mi się udało w końcu opanować tą sztukę yy, trafiania.
Golfa.
Ej, a myślicie, że na setny odcinek Golf with Your Friends musimy iść na golfa I R L?
Jezu!
O, to by było!
Ej!
<laughs>
<laughs>
Jezu! Ja nawet wierzący nie jestem.
Co? <laughs>
A mówię dużo Jezu.
A, a, a same. Mi się ostatnio, mi się ostatnio wkręciło w mnie po prostu Chryste!
To może...
<laughs> Na wszystko.
<laughs> Chryste!
Nie wiem, czemu to brzmi jakoś potężnie, a ja, ja też jakby nie, ja nie z tego kultu.
Ja nie z tego kurwa. Dobra, dobra, skupienie, skupienie. Siła kurczaka mi musi dać siłę.
Moja?
Nie, wszystko musi być o tobie, kurwa!
No kurczak!
Neskot, czy, Neskot, cheatujesz? Mam wrażenie, że jakoś tak dziwnie przeniknąłeś przez y, tę rybę.
Nie, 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 ona po prostu jest opóźniona. No i teraz na przykład trafiłem w rybę.
A. <gasps> Nie.
Ale tak chciałem tylko powiedzieć, czy na, czy na setny odcinek Chicken Horse'ów będziemy grali w Squid Games?
<laughs> e, nie! Nie wiem, co będzie na setny, ale mieliśmy nagrać... Ej, ej! Trze trzeba pomyśleć, jak zrobimy setny odcinek Chicken Horse'ów. Trzeba pomyśleć o tym teraz, bo jesteśmy prawie halfway there.
No, to jest prawie połowa.
Nienawidzę tej gry, kurwa. Wy przyszliście już
Chicken Horse'ów? Nie, no
Wiemy, Weza, po
tą grę?
kochasz tą grę.
prostu enjoy!
Nie mów mi, jak się cieszyć życiem, dobra?
Pomyśl, pomyśl sobie, że przez chwilę wygrywałeś, ale jak odwrócisz tabelę, to będziesz na czele.
O, ale odbiłeś. O, to było ładne.
Znowu wygrywasz.
Dobrze.
Starałem się pocieszyć.
O! To było dobre. Kurde.
To było dobre, to było dobre.
Dobre to było. Kurwa, kurwa, który?
<laughs> Correctory.
O.
O, ale żem wypieprzył to, ja cię kręcę.
Ja też.
Chłopaki, utknąłem poza mapą.
To nie jest możliwe.
Chłopaki, utknąłem, utknąłem poza mapą. Chłopaki, jestem już na mapie.
Dobrze, bo cieszę się twoim szczęściem.
Nie! Wycofało mnie poza mapę! Chłopaki! The game is rigged. This game is fucking rigged.
We lose those!
No.
Ej, w końcu mnie na ostatnim może na tym golfie.
I... No oczywiście, że będziesz...
Wiesz, co będzie najgorsze? Jak nawet pomimo tego i poprzedniej rundy mnie wyprzedzisz.
Aj.
To będzie, to będzie trochę disrespect.
Weza, trafiłeś!
Daniel disrespect.
<laughs>
Nie chcę rozmawiać o tym.
Nie, no, skill issue. O.
Dobra. Nie róbcie jak ja.
No, właśnie, właśnie to zrobiłem. Kurwa!
Zrobił to drugi raz.
Aha. <laughs> Trupek.
Rybcio, popchnij mnie. Dziękuję, Rybcio.
Ajaj.
Rybcio. Rybcio, no! Rybcio! O, what? Utknąłem!
Weza, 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 czekaj, Weza, nie strzelaj!
Ej, utknąłem! For real!
Dlaczego to zrobiłeś, Weza? Ja wiedziałem, że ty to zrobisz. Dlaczego ty, ale mógłbyś sobie chociaż strika ogarnąć, żeby był ładny, a nie ty teraz będziesz mnie wywalać. Gdzie ja tak daleko jestem?
No, gdzie ty jesteś?
Nie.
Oj, to tak się to... Jestem zły.
Nie bądź zły.
Jestem zły.
Nie bądź zły, nie bądź zły. Pamiętaj, pro, promień przyjaźni.
Czy ty czekasz tu specjalnie? Nie, już myślałem. Eleven, chodź za rączkę, pójdziemy tam do środka.
Dobra, dobra.
Trzy, cztery.
Cztery. O, mamy to!
Wow, Jezu. Jezu, Jezu. Pocałujcie się teraz, kurwa.
Widzisz, Weza, to była właśnie, to był promień przyjaźni.
O. A, to, to, tęczowy promień przyjaźni, tak? Okej, okej. Alright.
Tęczowy promień przyjaźni?
Mm.
<laughs> Tęczowy promil.
Rainbow promień?
<laughs> Tęczowy promil.
<laughs> Promil przyjaźni.
<laughs>
Kurwa! Kurwa!
Chłopacy, chłopacy, bo to trzeba wyciąć.
Chopadzy. Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie!
O, to jest ta prawidłowa ścieżka. <gasps> Dzięki w sumie, ej. W sumie to, to dzięki.
Kurde, no czemu ja sobie nie, sobie nie, sobie nie?
Też właśnie nie rozumiem, dlaczego użyłeś ten swój jedyny strzał, który mógłbyś trafić do dziury na mnie. Żeby trafić we mnie.
Neskot. Ej, a próbowałeś, próbowałeś zamknąć mordę?
Mm, jedyny strzał.
N- nie, nie próbowałem.
Przepraszam, tęcza przyjaźni.
Dobrze, ja zamykam mordę i już mnie nie usłyszycie do końca odcinka.
Nie możesz tak, co ty, Tomuś, Tomuś, Tomasz, wracaj do żywych,
Nie, Tomuś nie! Tomuś wracaj! Tomasz, powrót!
Paweł!
Tomasz, Tomasz, powrót.
<laughs>
<laughs>
On to zrobił, jaki professional.
Ale to było śliczne. Wow.
Znowu jedenaście strzałków. To nie świadczy dobrze o moim mózgu.
To o czymś świadczy, to... Ale dobrze o twoim wyborze niku.
O, Neskot sześćdziesiąt dziewięć, Weza dziewięćdziesiąt sześć, kurde, ale positions. Chłopaki.
Pole positions.
<laughs>
Oj.
Dobra. Poczekaj, wiesz, ale co, co trzeba teraz zrobić?
Tak.
O.
Chłopacy, bo to nie działa. Chłopacy, bo ja strzelam, a to nie strzela dobrze.
Spokojnie, dasz radę.
Strzelaj jest bardziej z uczuć.
Trzeba bardziej rzucić.
Musisz shoot with feel.
Masz konta? Dawaj konta, musisz dobrego konta ustawić. <laughs> Shoot with your feel. <laughs> Let's go. Pokaż, na co ci stać. Let's go. Shoot your feel.
O mój Boże.
Ale nie jeden raz.
O mój God, ale to was British.
Thank you. I uh, Mike uh, is good. Uh, Mike, how do you do?
O.
Woo!
Kurwa.
Ah! Oh, so close, baby.
Okej, okej, możesz tak nie robić.
Ooh, so close, baby.
Pozwalam ci tak nie robić.
<laughs>
You touch my tralala.
<laughs> Nie, okej. Aha.
Dawaj.
Kurwa!
On ma chyba problem.
Chyba mam problem.
Troszkę za mocno to było e, stuknięte.
Posiadam problema, chłopaki. Kurwa!
Dasz radę.
Daniel, stop, y, przestań mnie mocking.
<laughs> A ostatnio słyszałem taki dobry żart. Is that a mockingbird? Is that a mockingbird?
<laughs>
<laughs>
No kurwa, zawróć w końcu, no!
Musisz na pół pizdę. Na full pussy musi.
Aha, dobra.
You, you gotta do it full pussy.
Turns out you were right.
<laughs> Ile miał stroke'ów?
O, sorry. Nie, jak, jak wal, biję w biurko, to czasami się efekty włączają losowe. Na przykład teraz, patrzcie. O, teraz nie. A, a teraz nie. A teraz nie. Anyway, dobra. <laughs>
<laughs> Świetnie ci to wyszło. Ja pierdolę. O kurwa, to było za dobre.
Ja myślałem, że wyjdzie, no. Kurwa. Ej. There is no way, there is no way, there is no way, nie ma drogi.
There is droga.
But there is joga.
Ej.
O!
Okej. Okej.
Ty kurwo z, rudzo, z rudej...
Nie przegonił mnie. Prawie mnie przegonił mimo tych dwóch rund, ale mnie nie przegonił in the end. To się nazywa klasa, nie?
Kurwa, sieć!
Jakby.
Co za chuj.
<laughs>
<laughs>
Okej.
To była ostatnia dziura?
Dobra, mamy to.
Brawo! To było piękne.
Under the sea. Dobra, dobra.
Fajnie, bo nawet nie, nawet nie boli mnie przegranie.
Tak, bo skończyłeś na sto jedenaście.
Nie boli?
Okej, to był ten odcinek, ale, ale, uwaga, wielki announcement, uwaga, wielki announcement, trzymajcie się za krzesła. To miał być announcement zrobiony sześć lat temu. sześć lat temu ja i obecny tutaj Daniel Wieczorek zrobiliśmy strona internetowa yy, i bo, bo, bo był wtedy jakiś joke, ja nie pamiętam tego odcinka, nie oglądałem go dawno.
O, sześć lat temu.
Ale przy, pamiętam, że nagraliśmy odcinek śmiejąc się absolutnie i mówiliśmy, że, że Neskot rozwiąże każdy problem, że Neskot będzie w stanie rozwiązać, odpowiedzieć na każde wasze pytania.
<laughs> Tak.
I ten joke powraca teraz, bo Neskot ma jeszcze więcej doświadczenia, a więc jeszcze, jeszcze więcej, więcej knowledge i ma jeszcze więcej tips. Więc teraz, dokładnie...
I have so many wskazówki.
W razie gdybyście potrzebowali kontekst, Elek podlinkuje ten odcinek, o którym mówiliśmy, e, żeby było. Ja go znajdę i go wkleimy w opisie.
Ja myślę, że nikt tego nie potrzebuje, bo komentarze w poprzednim odcinku mówiły same za siebie.
O tak, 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 tu będzie, tu będzie widać jakaś karta, coś. E, więc e, generalnie w tym momencie, kiedy jest published ten film... <laughs> Nie, dobra, już przestanę tak mówić. W momencie, kiedy ten film jest publikowany, Neskot będzie nagrywał swój odcinek i odpowiadał live na wasze pytania. Link w opisie. Bawcie się dobrze.
Link w opisie.
Live?
Znaczy live, że na żywo będziesz nagrywał.
Wiesz, bo będziesz na żywo reaktował, jak będą pisać, nie?
Mm, o.
Oni zaczną pisać, kiedy ty już dopiero poznasz stronę i
O.
Oni nie będą oglądać, jak reagujesz, tak, tak.
wejdziesz tam i... Tak. Tak, tak. Ty to będziesz, będziesz montował, tak, to będzie, to będzie na, na kanale Neskota, pamiętajcie.
Dobrze, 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 bo...
Pamiętajcie. Tak. E, dzięki za obejrzenie, tak zawsze trzymajcie się, see you next time. Widzimy się w, w następnych filmach. E, będzie, będzie, będą jeszcze produkcje z naszej strony chyba. E, chyba będą.
Będą, będą. Bye, bye.
Goodbye, fellas, goodbye.
Do zobaczenia.
Goodbye, Paul.
Do zobaczenia na stronie. <laughs>
<laughs> Jesteście niesamowici.
O nie, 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 wy jesteście niesamowici.